Być może niektórzy z Was o tym wiedzą, ale dla innych może być to nowość i pewien szok. Otóż Manchester United w swojej historii aż pięć razy spadał z ligi. Dzisiaj znalazł się w tak trudnym momencie, że naprawdę trzeba brać pod uwagę spadek numer sześć. Słowa Rubena Amorima po porażce z Newcastle są krzykiem desperata, alarmem dla całego środowiska, że dawny gigant robi wszystko, by zaraz walnąć głową o ścianę i w ten sposób poszukać otrzeźwienia.
Tired of excuses in this in this club, and I think I sometimes I talk I, I talk about relegation because of that. I think our club needs a shock.
W tym odcinku opowiem Wam o brutalnej historii z lat siedemdziesiątych, kiedy o zespole Tommy'ego Doherty'ego angielskie gazety pisały, że to zbieranina szmat i łachmanów. W sumie to nawet nie wiem, czy ktoś jeszcze używa tego słowa. W każdym razie przywołam tę historię, żeby odnieść ją do tego, co dzieje się dzisiaj w Manchesterze. Bo w sumie można już teraz zastanowić się, co taki ewentualny spadek mógłby oznaczać dla klubu z Old Trafford. Manchester United wciąż jest jedną z najbardziej medialnych piłkarskich marek świata. Ma fantastyczną bazę fanów, ma też mnóstwo kontraktów, których fundamentem jest dawna wielkość. I gdyby nagle teraz spadł, to mielibyśmy reakcję łańcuchową. Spadające klocki domina zaczęłyby przyspieszać, a skala zniszczeń mogłaby być tak duża, że odrobienie tego statusu to nie byłyby lata, tylko dekady. Oczywiście oby do tego nie doszło, bo United to historia piłki i nośnik fantastycznych emocji. Z drugiej strony Amorim trochę zaczyna brnąć w ślepy zaułek. Zna tylko jeden system, nigdy nie grał w innym, próbuje reperować ten samolot w locie, tylko że ten samolot tak szybko zaczyna spadać, że w pewnym momencie być może zabraknie mu czasu. Jest w piłce takie powiedzenie jak mecz założycielski. Niektórzy nazywają go też momentem albo mitem. Dopisywane są do niego różne historie i narracje, mówiące, że od teraz to będzie już tylko z górki. Tak przecież mówiono o Manchesterze United po wygranych derbach City. Gole w osiemdziesiątej ósmej i dziewięćdziesiątej minucie sprawiły, że Ruben Amorim ograł sąsiada z Etihad. Dopisano do tego nawet piękną mitologię, że po Fergusonie żaden trener nie wygrał swoich pierwszych derbów Manchesteru. Amorim był pierwszy, tak jakby chciał potwierdzić, że pasuje do tych wielkich butów szykowanych mu na Old Trafford. Niestety potem przyszły cztery porażki z rzędu. W grudniu Manchester przegrał w sumie sześć spotkań, co zdarzyło mu się pierwszy raz od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. Wygrana w derbach nie była żadnym momentem założycielskim. Po pierwsze grali City, a City ostatnio leje każdy. Po drugie dużo było tam indywidualnego błysku Amada plus prezentów od obrońców Pepa Guardioli. Oczywiście trzeba chwalić Manchester United za drugą połowę, ale z dzisiejszej perspektywy śmiesznie wyglądają teksty o meczu założycielskim. To wygląda jak dzień świstaka, jak cofanie się na planszy i przypominanie sobie choćby takich meczów jak majowe starcie z Crystal Palace, gdy Michael Olise ośmieszał Casemiro. Piłkarze Olivera Glasnera wygrali tamto spotkanie cztery do zera na Selhurst Park. Od tego momentu minął szmat czasu, a Manchester dalej jest w tym samym miejscu albo jeszcze w gorszym.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie było ani jednego tygodnia, żeby Czerwone Diabły choć na chwilę przycupnęły w pierwszej czwórce. Zakończenie roku tylko siedem punktów nad strefą spadkową to po prostu wstyd. W historii Premier League jest tylko sześć zespołów, które zaczynały ligę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku i do dziś nie spadły. To Arsenal, Chelsea, Everton, Liverpool, Tottenham i właśnie Manchester United. Trzeba jednak pamiętać, że historia angielskiej piłki nie zaczęła się w latach dziewięćdziesiątych. Manchester United do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku aż cztery razy spadał z pierwszej ligi. Piąty raz wydarzył się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, a najlepsze jest to, że jeszcze sześć lat wcześniej ten klub wygrał Puchar Europy. To był wielki triumf ekipy Sira Matta Busby'ego, którego pomnik stoi dziś pod Old Trafford. Manchester wygrał na Wembley z Benficą cztery do jednego. Gole strzelali między innymi George Best i Bobby Charlton. Pół roku później Busby ogłosił, że po sezonie odejdzie na emeryturę i od tego czasu zaczęło się błąkanie bez mapy, podobne do tego, które lata później nastało po epoce Fergusona. Manchester zaczął grać tak słabo, że po roku Busby znowu wrócił na ławkę. Potem drużynę przejął Irlandczyk Frank O'Farrell, a następnie w połowie sezonu Szkot Tommy Doherty. To za jego kadencji w rozgrywkach siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy drużyna zajęła piąte miejsce od końca. Był typowym ratownikiem w trudnych czasach. Gwiazdy jak Charlton i Denis Law odeszły z Old Trafford, a pół roku później tę samą drogę wybrał również George Best. Doherty przed feralnym sezonem siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt cztery zakończonym spadkiem dostał za zadanie odmłodzenie składu. Angielskie gazety po pierwszym meczu sezonu, gdy Manchester przegrał z Arsenalem zero do trzech, pisały, że obrona Doherty'ego przypominała sito. W marcu znaleźli się w strefie spadkowej i zaczęli podejrzewać najgorsze. Podobnie jak teraz, presja jeszcze bardziej plątała nogi, a gdy przyszedł maj, było już za późno, żeby cokolwiek odwracać. Akurat był pierwszy sezon w Anglii, kiedy spadały nie dwie, a trzy drużyny. Dla Manchesteru i tak nie robiło to różnicy, bo zajęli drugie miejsce od końca. W przedostatniej kolejce grali z City i przegrali zero do jednego, a paradoksem jest to, że zwycięską bramkę strzelił Denis Law. Denis Law, czyli człowiek, który spędził na Old Trafford ponad dekadę, zdobył złotą piłkę, dwa razy wygrał ligę i zaliczył ponad trzysta spotkań. Pewnie zastanawiacie się, co on w ogóle robił w tym City. Otóż poszedł tam na ostatni rok kariery, bo zależało mu na mundialu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Chciał być w formie, a Manchester City był mu na rękę, bo nie musiał wyprowadzać się z miasta. United wcześniej miał sporo kontuzji, mało grywał, a w klubie panował chaos. Kiedy Law strzelił gola przeciwko Manchesterowi United, spuścił głowę w dół i w ogóle nie świętował. Do końca spotkania miał wrażenie, że to jego bramka przyczyniła się do spadku.
W rzeczywistości było jednak inaczej, bo to inne spotkania w kolejce ułożyły się w ten sposób, że United i tak by spadło. Zanim jednak oficjalnie to ogłoszono, to na Old Trafford doszło do zadymy. Czarne popołudnie dla futbolu, pisał The Times dzień później. Jeden z akapitów brzmiał następująco. Szalona inwazja kibiców na murawę nie przynosi chwały Manchesterowi. Ten klub zwątpił w przyszłość. Nawet apel sera Matta Busby'ego przez megafon nie przywrócił porządku. To był dziwny sezon, bo kilkanaście meczów zagrał w nim George Best, chociaż ciągle kłócił się z Dohertym i wiecznie był pijany. Podczas meczu Pucharu Anglii z Plymouth wszedł do szatni z kobietą, co wkurzyło trenera Manchesteru. Powiedział, że Best dziś nie zagra, na co ten odparł, że jeśli nie zasługuje na grę przeciwko takim leszczom jak Plymouth, to nie zasługuje na grę przeciwko nikomu. Plusem tego feralnego sezonu ze spadkiem jest to, że Manchester w drugiej lidze miał największą frekwencję w rozgrywkach. Tylko rok kiblował na marginesie, by wrócić z przytupem do pierwszej ligi w sezonie siedemdziesiąt pięć siedemdziesiąt sześć. Rok później wygrał nawet Puchar Anglii, chociaż Doherty został zwolniony, bo wyszedł jego romans z żoną fizjoterapeuty. Jeśli natomiast chodzi o tytuły ligowe, to była totalna posłucha w latach sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt trzy. W sumie dwadzieścia sześć lat bez wygranej, co pokazuje, jak trudno jest odbudować potęgę, kiedy wypada się z torów. I właśnie w takim momencie jest dzisiaj Manchester United. Na moim kanale macie duży odcinek o tym, co działo się z tym klubem od odejścia Alexa Fergusona, więc w sumie nie będę się powtarzał. To, co teraz chcę tutaj mocniej naświetlić, to możliwe scenariusze, jakie mogłyby się wydarzyć, gdyby ten klub naprawdę spadł z ligi. To jest absurdalne, że to widmo w ogóle krąży ostatnio w mediach. Ruben Amorim jest pierwszym trenerem, który powiedział to wprost i może dobrze, bo to właśnie różni go od Erika ten Haga, że tamten zakłamywał rzeczywistość, a ten przynajmniej wali obuchem w łeb, jakby chciał krzyknąć wszystkim w klubie, że nadszedł czas pobudki. Manchester po porażce z Newcastle znalazł się na czternastym miejscu w tabeli, czyli najniższym od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, gdy w Sylwestra był na miejscu piętnastym. To były pierwsze lata Alexa Fergusona, który dopiero badał nową szatnię. Były nawet historie, jak prosił Paula McGratha, żeby ten opuścił klub, bo zatruwał mu szatnię. Irlandczyk był alkoholikiem, a Ferguson był w stanie dać mu nawet sto tysięcy funtów, byle tylko piłkarz spakował się i odszedł. Manchester w sezonie osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt zajął ostatecznie trzynaste miejsce, ale wygrał Puchar Anglii. Amorim na razie o takich rzeczach nie ma co marzyć. Może sobie podać rękę z Ten Hagiem pod względem śrubowania rekordów beznadziei. Manchester niedawno przegrał trzy kolejne mecze ligowe na własnym boisku, po raz pierwszy od lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. W samym grudniu stracił osiemnaście bramek, najwięcej od sześćdziesięciu lat. Gdyby Manchester spadł, to pierwszym ciosem byłaby strata gigantycznych wpływów z praw telewizyjnych. W Premier League są one największe na świecie, bo to najbardziej globalna liga świata. Do kapelusza kasę wrzucają nadawcy z ponad dwustu krajów. Manchester w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery dostał z tego tytułu aż dwieście dwadzieścia dwa miliony funtów, jeśli doliczymy też prawa z Ligi Mistrzów, w której grał rok temu. Jak się łatwo można domyślić, wypadnięcie z elity automatycznie zabiera tę kasę.
Oczywiście w Anglii istnieje coś takiego jak spadochronowe. Polega to na tym, że spadająca drużyna w pierwszym sezonie dalej jest jeszcze podłączona do kroplówki. Oczywiście dostaje mniej, ale ciągle dostaje. W pierwszym sezonie jest to pięćdziesiąt pięć procent wszystkich wpływów, w następnym sezonie jest to czterdzieści pięć procent, a jeszcze w następnym dwadzieścia procent. Można sobie zatem wyobrazić, że jeśli drużyna w ciągu trzech lat nie wróci do Premier League, to potem może zakopać się na dobre. Przepaść finansowa sprawia, że jest to dystans praktycznie nie do odrobienia. Manchester w ostatnich trzech sezonach zarobił sto sześćdziesiąt sześć milionów funtów z tytułu praw telewizyjnych w europejskich pucharach. Ta kasa oczywiście też by przepadła. Poza tym obecność w Europie jest świetną ekspozycją marki. Przez to kluby mogą negocjować wyższe kontrakty reklamowe, czego przykładem jest Chelsea. The Blues, jak pewnie wiecie, nie mają w tym sezonie sponsora na koszulkach, bo nie chcą związywać się kontraktem na lata, w chwili kiedy dopiero odbudowują się sportowo. Wolą poczekać na przykład rok, gdy wejdą do Ligi Mistrzów i wtedy przystąpią do rozmów z dużo lepszą pozycją negocjacyjną. Ta pozycja negocjacyjna w Manchesterze jest dzisiaj ciągle silna, bo klub, nawet jeśli nie wygrywa Mistrzostwa Anglii, to ciągle jest obecny w globalnym przekazie. Zna go cały świat od Afryki po Azję, magia czerwonej koszulki Manchesteru wciąż działa. Jeśli wierzyć dziennikarzom The Athletic, to wpływy reklamowe Manchesteru to aż około trzysta milionów funtów i jest to czterdzieści sześć procent wpływów całego klubu. Oczywiście spadek z ligi nie spowodowałby, że wszyscy reklamodawcy nagle by wyparowali, ale często w umowach są różne zapisy i na pewno wiele z nich zostałoby uruchomionych. Przykładem jest na przykład umowa Manchesteru z Adidasem. Gigant odzieżowy chce się pokazywać przy najlepszych, a Manchester grający w Championship na pewno takim zespołem by nie był. No więc w umowie, która jest ważna do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, jest zapis, że producent może obniżyć kwotę wypłacaną klubowi aż o pięćdziesiąt procent. Adidas płaci dziewięćdziesiąt milionów funtów rocznie. Jeśli drużyna spadnie z ligi, to może wypowiedzieć umowę z rocznym wyprzedzeniem. Manchester ma też kilka innych umów, które wygasają w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Można sobie łatwo wyobrazić, że szukanie nowych partnerów w momencie spadku byłoby tragedią. To wszystko są naczynia połączone, więc jeśli w mediach pójdzie narracja, że któraś firma zrywa kontrakt, to kolejne też się zastanowią, bo to wytwarza negatywną otoczkę dla milionów odbiorców, a żaden reklamodawca nie chce być kojarzony z defetyzmem. To, co w przypadku spadku na pewno by się nie zmieniło, to przychody z dnia meczowego, bo tak jak powiedziałem wcześniej, fanbase Manchesteru jest ogromny. Old Trafford obok stadionu Tottenhamu to najlepiej zarabiające w trakcie spotkań stadiony w Anglii. siedemdziesiąt trzy tysiące ludzi chodzi na Premier League i myślę, że na Championship dalej by chodzili. Na zapleczu są też cztery domowe mecze więcej, a to też oznacza pieniądze. Obecnie Manchester zarabia sto trzydzieści sześć milionów funtów z tak zwanego dnia meczowego, czyli z biletów i z żarcia. To, że ta kwota nie różni się od ligi, w której grasz, pokazał parę sezonów temu Newcastle. Tak naprawdę ich zarobek w Championship był niewiele mniejszy niż w Premier League. Gadając o spadku, należy jeszcze zwrócić uwagę na kadrę. Wielu piłkarzy ma klauzule spadkowe i po prostu rozwiązano by z nimi kontrakt. Jeśli wszystkie wpływy automatycznie idą w dół, to nie możesz mieć przecież bagażu płacenia pensji na tym samym poziomie co wcześniej. Manchester w ostatnim roku wydawał na pensję aż trzysta siedemdziesiąt pięć milionów funtów.
Grając w Championship trzeba byłoby założyć scenariusz odejścia wielu gwiazd i testowanie większej liczby młodzieży. Pod znakiem zapytania stanąłby też temat rozbudowy Old Trafford, o którym tak mocno mówi Jim Ratcliffe. Cały czas mam takie wrażenie, że to jest absurdalne, że w ogóle dobrnęliśmy do takiego momentu, że trzeba nagrywać rozważenie na ten temat. Ruben Amorim straszy możliwością walki o utrzymanie, chociaż słynny superkomputer Opty w tej chwili szanse na spadek Czerwonych Diabłów szacuje na mniej niż pół procenta. Niepokoi jednak średnia punktowa Amorima w United, która wynosi zero przecinek osiemdziesiąt osiem punktu na mecz. Gdyby punktował tak do końca sezonu, to Manchester miałby trzydzieści dziewięć oczek. Byłby to ich zdecydowanie najgorszy sezon w erze Premier League i liczba, która nie gwarantowałaby utrzymania. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, gdy liga ma dwadzieścia zespołów, aż sześć drużyn spadło z takim dorobkiem albo nawet większym. Przykładowy West Ham w dwa tysiące trzecim roku miał czterdzieści dwa punkty, a i tak zleciał. Był też taki sezon, kiedy Blackpool do połowy rozgrywek było na ósmym miejscu, by w maju znaleźć się w Championship. To pokazuje, że Manchester na swoim czternastym miejscu z taką trajektorią punktowania, z beznadziejną atmosferą w szatni, musi wziąć się w garść, bo piłka absolutnie uczy pokory. Trzeba zakładać każdy, nawet mało możliwy w tej chwili scenariusz. Ciekaw jestem waszego zdania w tym temacie. Czy to już faktycznie moment, żeby zacząć dramatyzować, czy Amorim w ogóle robi dobrze, że porusza ten temat? No bo może faktycznie facet przejrzał ten klub od środka i stwierdził, że tylko takie słowa są w stanie niektórych wyrwać z marazmu. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, gdzie znajdziecie też inne odcinki o Manchesterze, między innymi o tym, co stało się z Marcusem Rashfordem. W nowym roku oprócz normalnych filmów chcę też wrzucać więcej shortsów z krótkimi ciekawostkami, tak żeby nawet osoba średnio jarająca się piłką znalazła tutaj coś dla siebie. Dajcie znać, czy to spoko pomysł. Dziękuję Wam za łapki w górę i wypychanie tego filmu dalej. Pozdrówki i do następnego.